Jestem w tej chwili w Łęce, tuż koło tutejszej remizy OSP. Wjeżdżam w ulicę Różyckiego. Ciągle miejsce oznaczone, że będzie tutaj występował zakaz ruchu po 400 metrach. Dawno mnie tu nie było. Zobaczymy. Ten odcinek początkowy ulicy Różyckiego faktycznie aktualnie w remoncie. W tym momencie chyba głównie prace prowadzone przy chodniku. Nawierzchnia, można powiedzieć, że super. No i faktycznie stoi nam zakaz ruchu. Tak więc nie ma na tą chwilę możliwości przejazdu tutaj do Tucznawy. Choć pojawiały się już takie głosy, że droga jest gotowa, że nawet na wybory będzie. Okazuje się, że jesteśmy już grubo po wyborach, a drogi do Tucznawy nie ma. To dotyczy pojazdów budowy oraz pojazdów budowy farmy fotowoltaicznej.